Dzień dobry kochani, witam Was cieplutko i serdecznie w, we vlogu. We vlogu, słuchajcie, właśnie wytłumaczę się, już widzicie mnie kilka razy w tych ciuchach, w sumie filmiki, nie wiem kiedy, który będzie pierwszy, więc od razu mówię, że w jeden dzień nagrywam trzy filmiki. Na początek jest poniedziałek, dzisiaj Misiu ma wolne, jest teraz z psem, pies jest w ogrodzie, tam robi swoje tam różne rzeczy, bo dzisiaj był u dentysty, ale osoby, które mnie oglądają na Instagramie, wiedzą, że kwiatową pocztą dostałam przepiękny bukiet e, róży i lilii, które cudownie pachną, oraz e, czekoladki, które <laughs> jeszcze, jeszcze nie zjedliśmy. E, chodzi tutaj o Dzień Kobiet, jeszcze nie zjedliśmy. To są takie trufle, tak? E, tak. Trufelki i notatka, special note. Hmm, so cute. I really love you, Misiek. Misiek. Misiek to znaczy, że podpisane miało być. Znaczy jest. Dobra, to jest vlog. Vlog kręcę. Wczoraj był e, cudowny dzień. Była fantastyczna niedziela, którą spędziliśmy razem. Było naprawdę fajnie, ale bardzo, bardzo leniwie. Bardzo leniwie. Także wczoraj miałam piżama party. Śmieję się, bo wczoraj cały dzień przeleżałam, nie robiąc dosłownie nic. Obiad się sam zrobił, kolacja była zamówiona. E, Russell był w sklepie po słodycze. Laura wróciła, bo była na imprezie i, i nie nocowała w domu. No kurczę, było naprawdę fajnie. Ja dzisiaj e, oczywiście teraz robię co drugi dzień. Aha, niedziela w ogóle nie ćwiczę, nie? To jest dzień obżarstwa, że tak powiem. E, no, taki, że jem wszystko, na co mam ochotę, w dużej ilości i nie patrzę. Jeden dzień mogę tak robić w tygodniu. Jeden dzień. Yy, od teraz, od dzisiaj w sumie, bo tak to nie patrzę na, na to, co jem. Mm, posprzątane. Misiek mi dużo pomógł dzisiaj, bo tak jak mówiłam, wolne ma. Więc ja teraz robię drugie śniadanie. Z tego względu, że normalne śniadanie y, mieliśmy dzisiaj y, szejki kawowe. Tak, szejki kawowe. Ojej, ja zapomniałam w ogóle mięsa wyciągnąć z tego wszystkiego na zupę. Dobrze, że to na, na zupę. A gdzie jest? O. Sorki, muszę przeczytać. Pierwszy, czwarty luty to nie? Zamrożone? Czemu piszę y, Kura, czyli to to. Czemu piszę? No bo czasami gdzieś tam się zagrzebię w tej kolejności, ale teraz już kupuję takie tygodniowe zakupy, więc, więc już nie piszę daty, bo wyjada się na bieżąco. Dobra, shake kawowy, bo ja ćwiczę co drugi dzień z Ewą Chodakowską. Próbuję zrobić skalpel i na tą chwilę potrafię zrobić go całego. <laughs> Oczywiście wysiłek jest, bo to nie jest tak łatwo, jak wy sobie myślicie. Wysiłek jest, ale też jest ogromna przyjemność i chodzę na długie spacery co drugi dzień również. Znaczy raz skalpel, raz spacery z psem długie. Eee, czy tam na przykład na paznokcie, bo paznokcie mam chyba w czwartek. Na paznokcie mam w czwartek. Że idę na nowe paznokcie. W piątek będzie zamówione jedzenie, więc wtedy nagram vloga. W czwartek jak wrócę, a może takiego podwójnego nagram? Nie wiem jeszcze. Słuchajcie, mam w ogóle przyklejone sztuczne rzęsy, kępki. Misiek wraca, więc robię omlety, bo już późno, a on idzie. <laughs> Także do zobaczenia później. Ja się denerwuję, bo w spiętych włosach muszę robić. Nienawidzę, jak gdzieś komuś coś tam włos, nie? I zawsze też spinam ja. Śmiesznie będziemy jeść drugie śniadanie razem. Co rzadko jest. Dziękuję. Smacznego.
Smacznego.
Pokaż się. Boli ząbek? Znaczy...
No trochę zaczyna.
No jak miałeś znieczulenie, nie? No, były inne plany, że powariujemy samotni, wiecie, sami, bez dzieci, w domu, a tu pięć <laughs> jeszcze, ale masz znieczulenie.
Ale nie tam.
<laughs> Dobra, idziemy jeść do później. Ja spięte włosy. Słuchajcie, ile fajnych rzeczy na, na Wishu znajduję, to poemat. Słuchajcie, jest mi zimno, więc sobie zrobię herbatę imbirową. Tak, zrobię sobie herbatę imbirową. Y, tylko na początek zrobię w miarce, z tego względu, że trochę przy tym jest roboty, ale nie szkodzi. I zabieram się za odkurzanie i prasowanie. No, z Miśkiem sobie posiedzieliśmy, zjedliśmy drugie śniadanie. Dzisiaj na obiad barszcz czerwony. Okej, już sobie wstawiam wodę, barszcz czerwony. Mm, zrobię jakieś tam zapiski. Mały się pytał, czy może iść na dwór. Jak najbardziej, nie pada. Pogoda jest taka bardzo fajna. Fajna jest pogoda.
Zimno jest. Wiem, że w dużo rejonach e, pada śnieg. U nas też padał wczoraj. Ale na tyle słabo, że nie utrzymała się e, ta pogoda. Tyle rzeczy, co ja wypatrzałam na Wishu, to poemat. A teraz zamiast szlafroku, szlafroka chodzę w tym swetrze, więc e, mam tylko jeden taki sweter e, na żółte. Muszę sobie koniecznie kupić mm, gdzieś, żeby nie chodzić jak baba Jaga, Jaga baba. <laughs> e, no, tak sobie pomyślałam. Więc cały czas ten sweter będzie jako narzuta w tym momencie dla mnie. E, Okej, ciemna herbata. W ogóle to herbaty mi koniecznie trzeba kupić. Różne. O. Naprawdę, słuchajcie, herbata. Kończy mi się herbata. Jakieś tam mam jaśminy na spalanie, zielone, ale nie mam zwykłej czarnej herbaty. W ogóle bardzo mało mam już herbat. Zobaczcie, tam gdzieś po jednej, tam gdzieś po dwie. O, tyle. Tu mam jeszcze jakąś czarną herbatę. To jest chyba Earl Grey. No ale ona też się nadaje do parzenia. Dobra, robię sobie imbirową herbatkę w tym, w dzbanku. Bo jest mi zimno, już ogrzewanie nawet zwiększyłam. O, wezmę sobie w tym, bo mam cz... O, w tym sobie zrobię. Dobra. Dzisiaj będę fajny, znowu przepis robiła. Kolejny. Myślę, że już można zmniejszyć to ogrzewanie, bo już się nagrzało. Ale do dwudziestu dwóch. Nie lubię gorąco, jak jest w domu, ale... No, kochani, fajnie. Poniedziałek bardzo sympatyczny, bardzo moje dziecko w pracy, starsze, młodsze już jest w domu. Odkurzę, wstawiam y, barszcz czerwony. Później zrobię zapiski. Mm. Później, co ja miałam zrobić? Może filmiki? Może już nie, dzisiaj na komentarze nie mam kiedy odpisywać, bo później będzie jeszcze... Yy, co będzie jeszcze? Hmm. Dobra. Robię. <laughs> Widzicie, jaki jest fajny sposób na to, żeby mieć więcej ruchu? Przy okazji domowych obowiązków, na przykład często w kuchni, zawsze w kuchni, tańczę sobie, włączam sobie muzykę yy, właśnie na aplikacji, obojętnie jakiej, radio, cokolwiek, co, co skoczną muzykę i sobie tańcuję, właśnie tak. Jak widzieliście, <laughs> oczywiście muzyki nie mogę mieć włączonej. Yy, trę marchewkę, buraki do obiadu i sobie tańcuję. Muzyka, śpiewam, yy, tańczę. Daje mi radość, daje mi radość życia, jest fajnie. Kurczę, yy, domowe obowiązki, wykonywanie takich czynności jak prasowanie, pranie, sprzątanie, wycieranie kurzu, sprzątanie łazienki może być fajne za pomocą właśnie muzyki i ruchu. Ruch jest fajny. Męczący i niełatwy, ale fajny. Jak się go nauczymy słuchać, jak się nauczymy słuchać własnych potrzeb. O tak, własnych potrzeb. Dobra, robię dalej. Sama się nie zrobi. Nic. Ale się nie mogę doczekać już, jak przyjdą rzeczy z Wisha. Kurczę, mówię wam, takie tam są genialne rzeczy. Zobaczymy, jak przyjdą jakościowo. Ale za psie pieniądze to tak jak mówię, no... Yy, pff, będzie dużo testów. Tylko tyle mogę wam powiedzieć. Bardzo dużo. Siadamy do jedzenia. Powiem wam, że ten yy, bladzi, jakiś taki szary, mętny mi wyszedł ten, ten... Może jakiś taki, te buraki były takie psu z gęby. Fasolka tu jest, ziemniaki. Laura przyszła, wkurza ucho. Russell obrażony, bo już do domu musiał iść. Używajcie. <laughs> Nie, nie powiem tego. Dokończcie sobie zdanie. <laughs> Czasami mam taki humor. Nie, zawsze mam taki humor. A próbowałaś?
Nie.
No właśnie.
Postawiłaś to, myślałem, że trzeba.
Nie, ja też nie próbowałam. Przy, przy nim smacznego.
Masz na.
Raselku, pokaż włosy. Pokaż włosy, masz. Patrz jaki.
Mi idzie do pasowania.
No. On zapuszcza włosy i powiem wam, że
W szkole było bardzo denerwująco.
to może sobie spineczkę taką weź, jak dziewczynki mają, nie?
Nie.
Nie? No okej, to nie, to nie. Albo kiteczkę zrobimy. Też nie? Dobra, a może pójść...
Ja po pójdzie to.
No. No nie, no nie chcę ci robić takich rzeczy. Weź, yy, jak...
Czy to wygląda jak pić?
A, no taki kolor, taki kolor wyszedł tej zupy dziwny.
<laughs> Mango.
Ale to jest buraczkowa. Nie wiem czemu taka...
Au.
No gorąco dopiero co nalaliśmy. I nie chcę iść do fryzjera. Ale zrobi się tylko lato i mówię wam, że sam pójdzie obciąć włosy. Bo będzie chciał. Dobra, kochani, to dziękujemy ślicznie za uwagę. Do zobaczenia do następnego vloga. Już wkrótce. A jutro czytam za dwa dni tematyczny. Nie wiem, po prostu do następnego odcinka. Pa!